Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Blaczekk, a jest dziś ze mną...
Pixel, siema wam.
A tu jakiś koleś ma skin na Zesa.
Nie wiem, bo ja mam premium i nie widzę tych zypu.
Dobra, to może chodźmy na pięćdziesiąt jeden.
Okej.
Ja jestem. Też?
Okej, no ogólnie dzisiaj sobie zagramy w Skywarsy.
To... Tak. To to już widać nawet.
No, a teamujemy się czy nie?
A chcesz?
Nie. Tak będzie zabawnie.
Dobra, to nie będzie.
Tylko nie tak, że też, że wiesz, że od razu się na siebie rzucamy. Bo to, żeby też był fan z gry.
Dobra.
Ja już sobie kupiłem klasę.
Jaką?
Yy... A nie powiem, nie powiem.
Okej.
Powiem tak, może piroman, może koksiarz.
No to już wiem, że piroman.
Okej.
Szczerze. By się nie opłacało.
Okay.
Czekaj, czekaj. Nie mam nic.
Też mam w sumie jakieś... W sumie dobre rzeczy mam. Tylko żeby przetrwać. A nie, dobra, już, już druga skrzynka okazała się tą lepsza. Yy...
Czekaj chwilę.
Okej.
Zamknę głupią stronę. Naprawdę. Okej.
Patrz na czat.
Sklepałem typa już.
Ja też. Ło! Skill.
Uuu. No nie? Skillsy.
Specjalnie.
Surprise, motherfucker.
Ja, ja nie mogę. Dobra, to będę się mówił, gdzie są.
Ja bym... I, I tak byś zginął, bo czekałem, aż się będziecie klepać i chciałem zabić gorszego. Znaczy tego, który... Okej,
Ale w każdym razie mam killa. Ale klepa, normalnie.
okay, już chyba cztery osoby zabiłem, z tego co, co pamiętam.
Masz tutaj żelazo na pierśnik, jak chcesz.
A ty mnie spyt...
Tu masz tutaj ekstra.
Gdzie ja to mam? Gdzie ja to mam wszystko? Tak, tutaj. Dobra. Hmm. Chyba cztery osoby.
Teraz bym ci radził iść na... Nie, dwu, dwie osoby.
Tak.
Baseline.
No to będzie trzecia zaraz.
Ohoho!
O,
Ale mnie na trzy hity zjechał.
no szkoda.
No to cóż.
Ale dostaliśmy dużo kasy, bo był V I P na arenie.
No, dużo fragów.
No. I możemy teraz iść na arenki. I teraz którą wybieramy?
A ty może zdecyduj, tylko ja nie jestem.
dwanaście, dwanaście, dwanaście. Tutaj dwanaście.
No. Dobra. Jestem?
Ja wbiłem. Musiałem najpierw wejść na typa, żeby coś widzieć. <laughs>
Spoko. Dobra, może teraz tą rundkę uda się jakoś wygrać, ale ty miałeś wtedy farta, że, że tam pod wyspę trafiłeś.
Ile mam końc? Właśnie to było głupie, to nie był fart, bo jakbym nie trafił w ogóle perłą, to bym został na tamtej wyspie i przynajmniej bym żył.
No. A ty specjalnie tak rzuciłeś, czy niechcąco?
Nie, ja chciałem na środek się tepnąć, a to gdzieś mnie tepły taki, taki...
A, przeleciało ci przez... Ale miałeś farta.
Tak. No fart i tak był, bo taki jeden klocek to nie jeszcze pod wyspą, tym bardziej, no to...
Nie widziałeś nic. Ja tego typa, co chciałem próbować, próbowałem na spawnie zabić, to jeszcze go perłą uderzyłem i miałem trochę, trochę lepszy start, bo knockback mu dałem, ale i tak był za to. No kurde, klasy sobie nie wybrałem. Jakiegoś.
O dobra, skill. Nara.
Okej, też już mam fraga.
Ale skillujesz trzeci frag.
Już trzeci frag?
No, już trzeci, no.
Czy ja? No, patrz, zostaliśmy tylko my.
O kurde. Ale tyle, tyle fragów miałem typek.
Wziąłeś sobie jakąś klasę? Wziąłeś sobie jakąś klasę?
E, nie. O kurde.
Strzelaj, bo nie mam strzału, przydadzą mi się. Dobra.
Jak, jak, jak ci, jak ci dopingują ładnie, ty.
To. <laughs> Przegraj.
No nie zobacz tak. Ale doping ty weź, to nie fair jest tak. Ale masz normalnie fejma.
Patrz.
Sami.
Szkoda, że tu nie ma enderpearlu na spawnie. Tepnąłbym się.
Dzięki.
Muszę jakoś ci przeszkadzać.
Okej.
No.
O, o, reklama mi się włączyła. Dobra, jestem już.
And by the way,
Kurde, budulec mi się skończył.
Ja se zbuduję bazę i to wygram. Przecież i tak będę pewnie grał dwadzieścia cztery H, aż, żeby wygrać. Bo się liczy to, że mam miksturkę na fejma. Wow, e, e, panie.
O. O, kurde! Tyle przegrać.
To nie.
Błąd, zbagowałem się w nicości. Ogarniesz to? Kurde, nie dał się.
suck my motherfucking
Baseline.
fucker.
Haha.
Shit. Fuck.
Kurde. Typie. Czemu mi to robisz?
Nie wiem. Bo chcę wygrać.
A, wie, że tu jestem. Spryciarz. Co ja mam teraz zrobić?
G G.
Wygrałem?
No, a pokazać ci plik? No kurde, <laughs> nie zdążyłem, no dobra. Wygrałeś.
Jest. Arenka wygrana. Jeszcze jedną arenkę zagramy, co? Bo ta była długa, to...
No, trochę krótko, więc... Ale ładna, ładna ręka. Mm, okej.
Dobra. Ja już tam jestem przy arenkach. I powiedz którą?
Okay. Mogę pięćdziesiąt.
To jest pięćdziesiąt. Dobra, jestem, jestem.
Okej. Dobra, tym razem biorę klasę, bo wtedy nie wybrałem klasy i... I takie był trochę...
Ale dużo hajsu zarobiłem, szczerze mówiąc. Ale też trochę, trochę straciłem.
Gdybym wtedy wybrał na, na, na poprzedniej ręce tą y, klasę, to bym prawdopodobnie miał dużo większe szanse, bo bym wziął sobie tego, Endermana, znaczy, o, fu, Endermana. Jak to się nazywa? E, Ninja.
Perłę.
To jest ninja chyba. A ty tu jesteś.
Mhm.
Dobra. Tu tam na jest jakiś Kacpererer, Amadi, Enderminer, Blaczekk, Wojti, Gratka, Pan Hobbit, Orbit. Okej.
Enderminer, naprawdę, jaki nick, ale podziwiam takich.
Mój kolega nie wiedział, mój, mój kolega nie wiedział, jak, jaki sobie coś tam nick założyć w Minecrafcie i wybrał sobie Diax Master.
Podziwiam takich ludzi.
Jezu.
Serio.
No. Dobra. Tym razem to zam mam zamiar wygrać. No jaki typ już tutaj na mnie z śnieżkami czekał. Kurde, prawie go zabiłem. <laughs> Z łapki cię biję. Ja się jeszcze, no super, kurde, z łapki cię biłem, bo się lagowałem.
Też miałem coś takiego, tylko wiesz dlaczego?
No.
Uuu, e! Kto mnie zdjął? Jakiś typo się tepnął do mnie.
O, jakiś list na ciebie czekał tam.
Co?
Delisek.
Kto to jest?
Nie wiem, ale on był po drugiej stronie kompletnie wyspy, widziałem go. Oni się teamują.
To trochę dziwne. Co?
Oni się teamują.
No to co, jeszcze jedna ręka, czy już kończymy?
Kurde. No jeszcze jedna, dawaj.
Czyli...
Trzy arenki będą, to będzie ostatnia arenka.
To cztery, czwarta już chyba, czy trzecia.
To trzecia.
No, dwadzieścia dziewięć?
No.
Okej.
Jestem.
Dobra, czterdzieści sekund.
Ja tym razem żadnej klasy nie biorę.
Ja tym razem sobie wezmę...
Wybaczcie mnie, ale jestem naprawdę... Kaszel mam. Kaszel.
Ja nie wiem, mam tyle tych koń... za dużo wygrałem, w sumie muszę wydawać troszkę tych pieniążków, bo i tak nie mam na co. Ale na poprzedniej ręce tam, wiesz, bardzo ludzie widać, że mnie lubili, coś tam e, Pixel da zgiń. Jak to było?
Pixel, giń. Nie przegraj!
Taki fame, nagrywam.
Przegraj. Budulec.
Dobra. E, czemu ja mam tylko jedną skrzynkę? Co?
Dwie są.
A gdzie jest druga? A, tutaj jest druga. A, taki bajer. Takie buty. Dobra. Eee, to sobie już ogarniam. Dobra, dostałem przedmioty. Tam jesteś, a ja sobie pójdę na tego typa może. A tu, tu nic nie. Ha! Chciałbyś.
Tylko że to jest... <laughs> Jaki debil.
Co?
Że ty, że to jest moja wyspa.
Ale oto, to nie jest twoja.
No to jest moja, właśnie tam i tego typa tutaj zdjąłem.
Tak? <laughs> Lol. A jednak wziąłeś klasę.
No. Ja typowi zatamowałem wodę, takie chamskie to było.
No zdejmij go.
Jaki?
Jakiś cheater, no moka ma.
Ale antyknok. Jaki anty.
Pożałuję. A to za cheatowanie, typku. Jaki cheater! Ogarniesz, że w ogóle mu obrażeń nie zadawałem, że w ogóle go nie dało się bić?
No właśnie, ja też teraz też go właśnie klepałem i gówno, on jakąś aurę miał.
Ty też się na niego rzuciłeś?
Dobra. No też się właśnie na niego rzuciłem. Jakaś aura, dobra, chodź tutaj na te deski.
No jestem.
Dobrze, więc siemaneczko, ziomeczki. Oczekujcie następnego odcinka. Może też z Pixelem coś nagram.
Trzymajcie się.
Nie.
No to trzymajcie się. Cześć.